Naszyjnik z pereł, który moja babcia dała mi na łożu śmierci, ten sam, który nosiła, kiedy uciekała z Irlandii, nie mając nic poza nadzieją, leżał teraz rozbity na marmurowej podłodze w jadalni, rozrzucony wśród pustych kieliszków, okruchów chleba i resztek wieczoru, który miał być świętowaniem naszej piątej rocznicy ślubu. Ale zamieniła się w proces, w którym to ja byłam oskarżoną. A sędziami byli mężczyzna, za którego wyszłam za mąż, i brat, który kiedyś przysięgał, że będzie mnie chronił przed wszystkim. Kiedy Miguel podniósł rękę, aby mi przerwać, a André, mój własny brat, skinął głową w milczeniu. Zrozumiałam raz na zawsze, że jestem sama, zupełnie sama, w domu pełnym głosów, które mówiły, że mnie kochają, ale nigdy naprawdę mnie nie słuchały. I właśnie tam podjęłam decyzję, która od lat dręczyła mnie, ale nie miałam odwagi jej zrealizować. Jeśli moje szczęście było dla nich uciążliwe, wolałam być nieobecna niż posłusznym cieniem. Więc kiedy zmusili mnie do wyboru między unicestwieniem tego, kim byłam, a utratą tej fałszywej rodzinnej stabilności, spakowałam walizki z taką spokojnością, że nawet mnie to przeraziło. I wybrałam to, czego nikt się nie spodziewał. Moją wolność. Usiadłam na chwilę przed rozrzuconymi perłami, z których każda odbijała zimne światło żyrandola, jakby były wersjami mnie samej, które porzuciłam po drodze. Artystką, która kochała malować, przedsiębiorczynią, która miała wielkie marzenia, kobietą, która milczała, aby zachować spokój, córką, która zawsze mówiła tak, żoną, która godziła się na okruchy i nazywała to miłością, siostra, która połykała żaby z uśmiechem. Wszystkie tam, na podłodze rozbite, ciche, czekające, aż w końcu zobaczę je z otwartymi oczami. Ponieważ tej nocy Miguel postanowił ogłosić swój awans w Tokio, jakby to było nasze zwycięstwo, podczas gdy w rzeczywistości było to tylko kolejne jego wymaganie, a André, ubrany w garnitur, który pomogłam mu wybrać na zaręczyny, z Vanessą, ta, która dwa lata temu była moją druhną, mówiła, że trzy lata miną szybko i że potem będę mogła ponownie otworzyć swoją agencję projektową, jakby osiem lat wysiłku, dwadzieścia pracowników i ważne kontrakty można było zapakować do piwnicy i odłożyć na później. Jakby wszystko, co zbudowałam, było tylko kaprysem, który można wyrzucić, podczas gdy Miguel swoim zmęczonym, wyniosłym głosem sugerował, że w Tokio będę miał wszystko, łącznie z pokojówką, lekcjami japońskiego i tenisem z innymi żonami ekspatriantów. I właśnie w tym momencie poczułem, jak naszyjnik pęka, kiedy Vanessa rozlała wino na stół, a mój kieliszek przykleił się do sukienki, sprawiając, że perły poleciały w powietrze. Ostatni prezent od mojej babci, najsilniejszej kobiety, jaką znałem, która szepnęła mi do ucha swoim słabym głosem, że kobiety w naszej rodzinie Zawsze miały wybór, nawet jeśli mężczyźni twierdzili, że nie. A kiedy klękałam na podłodze, zbierając perły jedną po drugiej drżącymi rękami, oni nadal rozmawiali, jakby mnie nie było, planując moją przeprowadzkę, moją przyszłość, moją rolę ozdobnej i użytecznej żony. I nawet kiedy wspomniałam o kontrakcie z Sampaio e Cruz, największą w historii agencji, nie przestali mnie słuchać. A kiedy Miguel w końcu zdał sobie sprawę, że nie odpowiadam, zapytał zirytowany, czy nie rozumiem, że to największa szansa w jego życiu. A ja z rękami pełnymi gorących pereł i smutkiem, który zdawał się wypełniać wszystkie pokoje w domu, zapytałam, co w tym wszystkim jest dla mnie. A on odpowiedział tym niecierpliwym tonem, którego zawsze używał, gdy uważał mnie za zbyt emocjonalną, mówiąc, że to zapewni nam stabilność na zawsze, podczas gdy tak naprawdę miał na myśli, że zapewni stabilność jemu. A kiedy André próbował uspokoić sytuację, mówiąc, że przecież wiem, że kariera Miguela zawsze była dla niego priorytetem, przypomniałam sobie tę dwudziestopięcioletnią dziewczynę, która wierzyła, że miłość to poświęcenie. I zapytałam się, ile razy porzuciłam część siebie, aby jego marzenia mogły się spełnić. A potem, patrząc na nich obu, zapytałam, jakie dokładnie mam opcje. Na co Miguel odpowiedział, że albo jadę z nim i wspieram jego rozwój, albo... I pozostawił zdanie w powietrzu, czekając, aż dokończę je swoją rezygnacją, a André poprosił, żebym nie utrudniała. Vanessa uśmiechnęła się jak ktoś, kto wygrał niewidzialną walkę, a ja powiedziałam, że potrzebuję powietrza i poszłam do kuchni z perłami wciąż w dłoni. Nalałam sobie wody do szklanki i spojrzałam przez okno na ogród, z którego rzadko korzystaliśmy, który istniał bardziej po to, by robić wrażenie na gościach, niż by nas przyjmować. I wtedy przypomniał mi się dzień, kiedy Miguel zapomniał odebrać mnie z lotniska po podróży służbowej i wróciłam do domu sama, taksówką. I zastałam go z André oglądającego piłkę nożną, jakby nic się nie stało. A kiedy mu się poskarżyłam, powiedział tylko: a, to dzisiaj? A ja roześmiałam się, żeby nie płakać. I tego dnia moja przyjaciółka Kamila zapytała mnie, kiedy ostatni raz Miguel przejął się czymś, co było dla mnie ważne, a ja nie potrafiłam odpowiedzieć. A teraz, tam, gdy stał w drzwiach kuchni i mówił, że przesadzam, zapytałam go, czy na moim miejscu porzuciłby wszystko, aby podążać za moim sukcesem w innym kraju, a on się roześmiał. Oczywiście, że nie, bo jego kariera była prawdziwa. I zdałam sobie sprawę, że naprawdę w to wierzy. Więc poszłam na górę, spakowałam walizkę, wzięłam stare klucze do skrzyni mojej babci, której nigdy nie otworzyłam do końca. Poszłam na strych, otworzyłam ukrytą przegródkę i znalazłam jej pamiętniki, list i mały kluczyk ukryty w zapięciu naszyjnika. A tam była kartka.
Jeśli to znalazłeś, to znaczy, że nadszedł czas, abyś przypomniał sobie, kim jesteś. W tym momencie wiedziałem, że nie ma już odwrotu, że moja babcia zostawiła mi nie tylko wspomnienia, ale także mapę, dzięki której mogłem odnaleźć siebie. Z listem, kluczem i głową pełną myśli wróciłem do pokoju. Skończyłam pakować walizkę, a kiedy Miguel pojawił się z tym wyrazem skruchy na twarzy, mówiąc, że mnie kocha, że jesteśmy zespołem, że jestem dla niego wszystkim, odpowiedziałam, że potrzebuję przestrzeni i że idę do Kamili. A kiedy powiedział, że jeśli wyjdę przez te drzwi, wybieram dumę zamiast naszego małżeństwa, wzięłam głęboki oddech i powiedziałam, że wybieram swoją godność i zeszłam po schodach, słysząc André mówiącego, że przesadzam, że rodzina jest ważniejsza. A ja zapytałam, od kiedy to ktoś w tej rodzinie dba o to, czego ja chcę? Wyszłam, wsiadłam do taksówki i odjechałam. Z perłami w torebce, czując dziwną ulgę, jakbym opuściła miejsce, które od dawna mnie krępowało, a dom Kamili, bałaganiarski, pełen niedokończonych obrazów i filiżanek po kawie na wszystkich powierzchniach, wydawał mi się bardziej mój niż jakiekolwiek pomieszczenie w moim starym domu. A tej nocy, między kieliszkiem wina a znaczącą ciszą, spałam lepiej niż od lat, a w kolejnych dniach, podczas gdy Miguel na przemian wysyłał mi słodkie wiadomości i ukryte groźby, podczas gdy André próbował przekonać mnie do ustępstw, a Vanessa robiła pasywno-agresywne aluzje, poszłam do prawnika, do jubilera, aby naprawić naszyjnik, do agencji i podpisałam umowę z Sampaio e Cruz. A kiedy Miguel pojawił się w moim salonie, mówiąc, że to wszystko jest teatr i że jestem niewdzięczna, powiedziałam, że być może nigdy mnie naprawdę nie znał, bo nie byłam niewdzięczna. Byłam kobietą, która postanowiła przestać znikać, żeby dopasować się do czyjegoś życia, a on próbował wyrzucić mnie z firmy za pomocą prawniczych sztuczek, mówiąc, że znalazł pierwszych inwestorów, że ma prawa do wszystkiego, ale moja babcia zostawiła mi swoją działkę, a ja ją sprzedałam i zainwestowałam w firmę. A to były moje korzenie, moja podstawa, moja historia. A kiedy próbował przekonać doradców, aby mnie usunęli z powodu niestabilności emocjonalnej, to mój zespół, moja wspólniczka i odważna doradczyni zapobiegły temu zamachowi. A mimo to Miguel nie poddał się. Wysyłał kwiaty, prezenty, pojawiła się nawet Vanessa, próbując mnie zastraszyć, mówiąc, że naszyjnik należy się jej. Ale ja się roześmiałam, ponieważ perły były moje, odwaga była moja, a tego, co one dla mnie oznaczały, nikt nie mógł mi odebrać. Kiedy w końcu usiadłam w moim nowym mieszkaniu, małym, ale tylko moim, otworzyłam kopertę schowaną w skrzyni i zobaczyłam dokument dotyczący małego domku w górach. Miejsca, które moja babcia kupiła dla mnie, abym zawsze miała gdzie wrócić, jeśli zgubię się w sobie.
Wraz z aktem własności znalazłam zdjęcie mojej babci z młodości, z naszyjnikiem na szyi i tym samym wyrazem twarzy, który teraz widziałam w lustrze. Kiedy André odkrył podejrzane wiadomości między Miguelem a Vanessą, coś, co nie było do końca romansem, ale raczej potajemnym sojuszem, przyszedł do mnie załamany, a ja go przytuliłam i powiedziałam, że jest moim bratem, że wszystko będzie dobrze. Kilka miesięcy później, po sfinalizowaniu rozwodu, firma ustabilizowała się. Miałem dom w górach jako schronienie, a naszyjnik został odrestaurowany i lśnił jak nigdy dotąd. Otrzymałem nagrodę dla przedsiębiorców. I wiadomość od Miguela z pytaniem, czy możemy porozmawiać, a Kamila odpowiedziała za mnie, mówiąc, że jestem zbyt zajęty życiem i w tym momencie, patrząc przez okno na padający śnieg, z filiżanką gorącej herbaty w dłoniach i naszyjnikiem na szyi, wiedziałam z całą pewnością, że w końcu wybrałam siebie. I po raz pierwszy to wystarczyło.